Nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio zainwestowałem trochę pieniędzy na Filipinach i je straciłem. To, co widzicie za mną, to są te apartamenty, które miały zostać wybudowane. I ja straciłem siedemset pięćdziesiąt tysięcy peso. Ale okazuje się, że nie jestem jedynym Polakiem, który został oszukany na ten sam scam. I dzisiaj mam specjalnego gościa.
Cześć, ja się nazywam Michał Dudkowski i zapraszamy na odcinek.
Tak więc słuchajcie, zaczynamy odcinek. Jesteśmy dzisiaj u Michała na jego budowie, bo jak pewnie znacie historię, znaczy tak po części, ci, którzy jeszcze w ogóle nie oglądają Michała kanału, to może sam go zareklamuj.
Słuchajcie, mój kanał to jest Defendo Gym, Michał Dudkowski, bardzo prosto. Gdybyście chcieli poznać, jak wygląda budowa po filipińsku na Filipinach, to bardzo zapraszam, ponieważ większość w tym momencie odcinków jest z budowy na Filipinach, ale powoli, powoli powstaje. Wiem, wiem, wszyscy narzekają, że <laughs> może nie powstanie nigdy, ale możecie zobaczyć sami teraz. Prawdopodobnie jeszcze w, już w przyszłym miesiącu będziemy mieli zamknięcie domu i pozwolenie na zamieszkanie, a w maju będziemy mieć już za, na restaurację i siłownię i tak naprawdę planujemy, że do końca sierpnia zrobimy apartamenty.
Tak, i słuchajcie, to jest ta budowa, na której za chwilkę wam tak naprawdę pokażemy, ale na początek w ogóle wyjaśnimy tą całą sytuację, bo jak wiecie, ja dużo na ten temat nie mówiłem na kanale, tylko to, że tak naprawdę zostaliśmy oszukani i to, że właściciel tej firmy, z którą podpisaliśmy umowę, Michał podpisał umowę dużo wcześniej niż ja.
Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień, nie wiem kiedy to oglądacie, ale dzisiaj mija dokładnie rok od momentu, kiedy pierwszy raz właściciel firmy Adrian Didrich, możesz tam zamazać później, e, zabrał nas tutaj w to miejsce do Bongao w Walencji na Filipinach i zaproponował sprzedaż trzech działek o wartości pięćset metrów z groszami za dziesięć milionów i ze sprzedaż z razem z wybudowaniem wszystkiego, czyli sześciu apartamentów, siłowni i domu.
Tak, no i Michał podpisał oczywiście tą umowę, ale to nie tylko i wyłącznie Michał, bo w tym momencie z tego, co wiemy, ile osób tak naprawdę zgłasza te problemy z różnego rodzaju ziemiami na Filipinach, no czy może w obrębie tutaj tak naprawdę Walencji, Dauin, Bacong, yy, Dumaguete, no to tak naprawdę jest chyba już czterdzieści pięćdziesiąt osób?
Tak, głównie Walencji. Mhm. Minimum pięćdziesiąt osób poszkodowanych i minimum dwudziestu obcokrajowców jest z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych.
Tak. No ale słuchajcie, to też historia jest tak naprawdę długa i nie będziemy się dzisiaj skupiać na tym, bo jeżeli chcecie sobie więcej na ten temat się dowiedzieć tak naprawdę odnośnie tego przekrętu, to u Michała na kanale jest kilka odcinków na ten temat.
Jest kilka odcinków, a powiem wam coś najlepszego. W momencie, kiedy my już byliśmy właścicielami, znaczy właścicielami, nigdy nie byliśmy właścicielami, w momencie, kiedy już budowa trwała, mam zeznanie jednego ze świadków, który powiedział, że właśnie ten, który, z którym podpisywałem e, umowę i firmą, firmą, która nigdy nie istniała, Orange Kate Group, Zabrał go na naszą budowę i chciał ją mu sprzedać kolejny raz. To jest, to jest dobre. <laughs>
No ogólnie, słuchajcie, historia jest taka, że ta, ta osoba ma, można powiedzieć, długoletnie doświadczenie w oszukiwaniu ludzi i robieniu przekrętów na skalę międzynarodową, ponieważ to jest w kilku krajach. Ale tak jak mówię, nie będziemy dzisiaj na ten temat rozmawiać. Dzisiaj jesteśmy u Michała na budowie, bo sytuacja skończyła się mniej więcej tak, że on kupił tą ziemię, jakby można powiedzieć, drugi raz od właściciela
Tak, yy, powiem wam tak pokrótce. Yy, w momencie, kiedy już byliśmy na sto procent pewien, że zostaliśmy po prostu wprowadzeni w błąd i prawdopodobnie stracimy tą, te pieniądze, które zainwestowaliśmy, cztery miliony peso, podpisaliśmy anulowanie kontraktu. Taki był sprytny, że wiedział, że jeśli podpisze z nami anulowanie kontraktu, będziemy musieli go ścigać na drodze cywilnej i wcale nam nie zapłacił, mimo że robił show, że nam zapłaci. Po anulowaniu kontraktu i on nie zapłacił za twoją część oryginalnemu temu właścicielowi pięciu milionów, prawdziwy właściciel anulował kontrakt z Orange Cake Group, które nigdy nie istniało, i my od niego kupiliśmy część ziemi, dokładnie cztery tysiące sześćset metrów i to było piętnastego maja, yy, maja, stycznia. Od tamtej, tego dwa tysiące dwudziestego piątego i od tamtej pory od razu wzmożyliśmy już szesnastego stycznia, już mieliśmy ekipę, która wznowiła pracę.
tego roku.
Prace nie było od piętnastego listopada się zakończyły, czyli grudzień, dwa miesiące nie było pracy.
Mhm.
A wszystko się zaczęło od tego, sorry, że ci przerwałem, od tego, że u nas prace cały czas trwały, więc my nie mieliśmy specjalnie mhm. powodów do myślenia, że jest to jakiś sposób przekrętu, prawda?
Przekręt, tak.
Ale my zaczęliśmy drążyć temat w momencie, kiedy prace stanęły piętnastego listopada. I wtedy wszystko zaczęło powoli, powoli wychodzić na jaw.
Mhm. Dobra, ale to już tak jak mówię, to już wszystko na ten temat. Teraz przejdźmy tak naprawdę na budowę i zobaczmy, jaki jest postęp, bo tutaj Michał już więcej będzie opowiadał. Przejdziemy się i zobaczymy.
Chodźcie zobaczyć naszą budowę.
Dobra, słuchajcie, ogólnie tak pokrótce, żeby to szybko wyjaśnić, bo film, żeby też nie trwał godzinę. Michał buduje jak na razie trzy budynki. Trzy budynki tutaj powstają i basen.
Tak, tu będzie apart- sześć apartamentów pod wynajem, krótkoterminowy w większości.
Mhm.
E, będzie basen, e, cztery i pół metra na szesnaście i pół metra.
Dziura już jest.
E, tutaj, gdzie stoimy w tym miejscu, będzie mały barek i recepcja. Tutaj, jak widzicie, to jest, będzie siłownia, dziewięćdziesiąt metrów, dziewięćdziesiąt jeden około. Na górze, cała góra, ponad sto metrów, to jest restauracja. Restauracja będzie i siłownia będzie tylko dla osób, które będą wynajmowały pokoje, ze względu, no i wiadomo, dla znajomych, tak? Ale nie chcemy też mieć tłoku. Apartamenty są przewidziane, trzy apartamenty są dwuosobowe, tam pewnie plus dzieci, plus trzy apartamenty na górze są przewidziane maksymalnie na cztery osoby plus dwójka dzieci, powiedzmy.
Mhm.
Tutaj będzie ogólnie to gdzieś mniej więcej w tym miejscu będzie zagrodzone, tak fajnie, prawda, powiedzmy palmami.
A tu będzie nasz dom.
Tak, bo to jest właśnie ważne, że Michał oprócz tego, że buduje tutaj tak naprawdę resort, no to dodatkowo buduje też swój dom, który będzie miał na Filipinach razem z żoną i z dziećmi. I tutaj też, żebyście zrozumieli jedną rzecz, bo my wchodzimy na teren budowy, który został, no jakby to nie powiedzieć, porzucony przez pierwszą firmę. No jak przestali budować, no to, to zostało to porzucone.
Zobaczcie tutaj.
Teraz już jest pozwolenie na budowę, wszystko już jest.
dziesiątego marca.
No.
Umowę podpisaliśmy na, z firmą na budowę dwudziestego pierwszego marca. Pozwolenie się robi siedem dni, a trwało to jedenaście.
No. Także słuchajcie, tutaj jesteśmy na budowie, żeby, <laughs> no dokładnie tego mieszkania, tylko jest troszeczkę głośno, więc ja postaram się to później jakoś powyciszać. Na razie może tak z zewnątrz powiedzmy, co tu jest. Po prawej stronie tam będziesz miał swoje studio, tak?
Tak, jest studio trzy i pół na pięć metrów. Ogólnie cały dom ma około sto pięćdziesiąt metrów powierzchni. Jest master bedroom, czyli sypialnia główna. Są dwie sypialnie dla dzieci. Do sypialni głównej jest łazienka i łazienka do dziecięca jest dodatkowo, plus storage room i salon z aneksem kuchennym.
Tak, i tutaj po lewej stronie to, co widzicie ostatnie, to będzie salon z aneksem kuchennym. Co tutaj planujesz w ogóle zrobić na tym, powiedzmy, tej przestrzeni?
Nie mam zielonego pojęcia, ale myślę o takim jacuzzi, prawda, dziesięcioosobowym. Albo fontannie. <laughs> Więc są dwie opcje.
No bo wiesz,
Albo jeszcze kolejne, tutaj jak widzicie, zobaczcie sobie tutaj z tyłu, tutaj będzie e, tył tak naprawdę siłowni i restauracji. Możemy też zrobić e, miejsce do koszykówki.
no też mogłoby być. Ale przy takich dużych szybach, jak tutaj masz do sypialni, to ja nie wiem.
No jest mały strach, ale będą grube, bo będą centymetrowe.
No jest mały.
Tam no osiem i pół milimetra.
Dobra. A...
Mamy ogólnie bardzo dużo jeszcze przestrzeni do zagospodarowania. Chodźmy sobie, tylko uważaj tutaj jak chodzisz, bo może jakiś gwóźdź albo coś.
Dobra, ale słuchaj, ale teraz powiedz mi bardzo ważne, yy, odpowiedz mi na bardzo ważne pytanie, bo to jest, to wiesz, to wszystkich nurtuje. Bo była na początku firma, podpisałeś kontrakt, że wiesz, że firma wybuduje cały budynek, wszystko, po prostu wiesz, za konkretną kartę.
I sprzeda ziemię, tak.
No, pod klucz, tak?
Zgadza się.
W tym momencie, z tego co wiem, to budujesz to na własną rękę, czyli wy zatrudniliście ekipę, wy zatrudniliście kierownika budowy i...
Tak, dla tych, co nie wiedzą, to moja żona jest Filipinką e, od dwa tysiące dwudziestego roku i ona zdecydowała, że nie chcemy brać kolejnej firmy i płacić dodatkowo za obsługę i za wszystko, tylko my zatrudniliśmy asystenta, brygadzistę, e, zajmujemy się wszystkimi planami budowlanymi, prawda, e, zatrudniamy pracowników. To wiązało się z dodatkowymi kosztami, prawda, jak kupienie sprzętu dla nich, tak, e, wiecie, głupi.
Mhm. A sprawdziłeś, ile to taniej wychodzi? Tak mniej więcej?
Powiem tak, to wszystko zależy. Podejrzewam, że gdybyśmy wzięli firmę filipińską, czy nawet tam sterowaną obcokrajowcem, to by wyszło taniej albo tyle samo, ale by był dużo gorszej jakości sprzęt zainstalowany.
Aha.
Dużo mniejsze kable, tak jak mamy trzy i pół milimetra, pięć i pół milimetra do, do klimatyzacji, e, włączniki i tak dalej, i tak dalej. Coś za coś.
Mhm.
Mhm.
Tutaj wiecie, koszty, no, problem jest tak naprawdę z, ze zorganizowaniem dobrego, dobrych pracowników i problem mamy taki, że pracownicy jedni się zwalniają, inni nie przychodzą, trzeba cały czas szukać nowych pracowników, bo już mieliśmy, nie wiem, chyba ze czterech w ciągu trzech miesięcy musieliśmy zmienić jak nie więcej. Wie, więcej, więcej, ale dobra, powiedzmy, że czterech. <laughs> A poza tym jest to łatwa praca, tylko bardzo często trzeba kursować, trzeba mieć samochód, kursować, prawda, Dumaguete, sklep z powrotem, Dumaguete, sklep z powrotem, bo dzisiaj brakuje tego, jutro brakuje tego i pojutrze brakuje tamtego. A tu są Filipiny, trzeba na nich wymuszać dodatkowo, to jest bardzo, to jest nowe doświadczenie dla nas, bo trzeba na nich wymuszać, żeby robili listę, prawda, codziennie albo co kilka dni na sprzęt, no bo jak zabraknie sprzętu, to będziemy musieli dniówkę zapłacić, a oni będą się nudzić.
No, materiału znaczy się.
No dzisiaj na przykład y, pomagałem elektrykowi ciągnąć y, okablowanie tutaj do jednostek zewnętrznych klimatyzacji.
Mhm. No jak widzicie, tutaj kable jeszcze idą, jest skrzynka zamontowana, czyli tutaj będzie zewnętrzna, zewnętrzna trzy jednostki.
Tu będą trzy jednostki, prawda? Klimatyzacji.
Mhm. Bo słuchajcie, pamiętajcie, ja to wiele razy powtarzałem na filmikach, ale budownictwo na Filipinach różni się znacznie od tego budownictwa w Polsce. Po pierwsze, nie ma ocieplenia, nie ma czegoś takiego jak strefa przemarzania. Tutaj jest lato cały czas i zawsze temperatura jest na plusie. Dlatego jak widzicie na przykład takie gołe ściany i że na przykład woda jest w normalnych rurkach i to nie jest ocieplone, że to idzie po powierzchni, albo po prostu, no wiecie, to nie jest zabezpieczone, to to jest normalne, bo to po prostu jest strata pieniędzy. No nie ma po prostu takiej potrzeby na to. Jesteśmy teraz u góry, tutaj będzie tak naprawdę restauracja, ale stanęliśmy sobie tutaj, bo tam akurat w środku jeszcze oczywiście roboty trwają, jest naprawdę bardzo głośno, no tutaj będzie chyba lepiej. Ale zadałem Michałowi pytanie, jakie uważasz, że największe błędy popełniłeś w, od momentu, jak przejąłeś tą budowę, czyli co byś tak naprawdę polecił nowym osobom, świeżym osobom, które podejmą się budowy na Filipinach?
Nie podejmujcie się. Z jedne, znaczy podejmujcie się pod warunkiem, że macie tłumacza. Bez tłumacza osoby zaufanej, tak jak my mamy Agnes i mam żonę, nie jesteście w stanie zrobić tego sami.
No to tak.
Wierzcie mi, mimo że jest to, można powiedzieć, język urzędowy angielski na Filipinach, to wszyscy wasi pracownicy nie są w stanie zrozumieć tego, co byście chcieli.
Mhm.
Więc jeśli nie macie tłumacza i zaufanych osób, które wam pomogą z dokumentami, z tłumaczeniem i z pomocą przy budowie, słabo widzę waszą przyszłość budowlaną na Filipinach.
No, to jest, to jest, słuchajcie, zawsze problem.
Główny problem.
Zawsze problem z językiem. A jeżeli chodzi o dobór na przykład materiałów albo kosztorys, no bo na pewno obliczałeś sobie mniej więcej, ile będzie ciebie kosztowało mm, skończenie tej budowy. Czy przeliczyłeś się z tym, czy więcej zapłacisz, czy mniej zapłacisz?
Śmieszna, śmieszna sprawa. To jest krótka, gdzieś tam u mnie na blogu mieliście tą historię, ja powiem wam pokrótce.
Pierwszy plan to było zainwestowanie dwa trzy miliony peso na Filipinach. Po tym jak dostaliśmy ładną ofertę tutaj z marzeniami całego resortu na dziesięć milionów, no dobra, niech będzie dziesięć milionów. Ale w tym momencie cała budowa, zakończenie budowy już oceniam na dwadzieścia milionów.
Hmm.
Więc jakby nie patrzeć, siedem razy więcej.
Wlicza, w, wli, wliczając w to te cztery, które, które teoretycznie nie wiadomo, czy się uda odzyskać.
Kurde, nie wiem. <laughs> Zobaczymy na końcu, jak podliczę wszystkie rachunki.
No, to dobra.
<laughs> Nie, jest, jest problem ze wszystkim. No mówię, jeśli nie macie doświadczenia w budownictwie, tak jak ja nie mam na przykład, to naprawdę mam bardzo duże problemy, a to się pytam znajomych. E, tutaj oni wam nie są w stanie, mimo że mają wiedzę i umiejętności te filipińskie, nie są w stanie wam wytłumaczyć po angielsku. A jak będziecie mieli tłumacza, który też się na tym nie zna, też wam nie wytłumaczy. Więc komunikacja to jest największy problem na Filipinach, jeśli próbujecie coś zbudować samemu.
Ja też to, co zwróciłem uwagę na wielu budowach, które rodzina tutaj robiła i na przykład jeżeli i nawet przykładowo tak, przychodzi osoba, która nie ma zielonego pojęcia o budownictwie i ona chce mieć tak zrobione. Tak na przykład, co to nie jest logiczne, to nie ma w ogóle sensu w tym, ale ona chce mieć tak zrobione, to żaden Filipińczyk tej białej osobie się nie postawi i powie, słuchaj, nie rób tego, bo to jest głupie, tylko po prostu jeżeli tak inwestor chce, to tak zrobimy. Co później na przykład nie będzie miało sensu, bo z tym się też spotkałem.
Tak, ale na przykład ja mam inny problem. Bardzo często mówią tak, tak, tak jak było w, prawie codziennie tak jest. Tak, zrobimy tak, jak pan mówi, po czym okazuje się, że robią całkowicie inaczej, bo się nie zrozumieliśmy. Więc y, nawet jak się zgadzają, to ja już teraz chcę, żeby potwierdzili to. Kolejnym takim minusem jest to, że jest problem z dostawami. Mało firm dostarcza sprzęt, który kupujecie, trzeba to y, płacić dodatkowo, więc y, jeśli macie trochę większą budowę, warto mieć samochód, kupić jakiś. Wyjdzie to naprawdę taniej niż płacić za każdym razem za transport z takiego Dumaguete tutaj za jednego malutkiego traka osiemset peso.
Mhm.
A takich transportów mamy codziennie dwa trzy na tę budowę, to nie jest duża budowa.
No, dokładnie. Tak, tak.
A trak kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy, można już kupić.
No i oczywiście też pamiętajcie o doborze materiału, bo to są Filipiny. Tutaj nie ma takich wszystkich materiałów, takich technologii, jak my znamy po prostu z Europy. To jest bardzo wszystko to ograniczone. I nawet ty mi mówiłeś, że jak szukałeś czegoś już tam konkretnego, to się okazywało, że tego nie ma w sklepach, nie?
Tak, kolejny problem, no to dużo musicie, przynajmniej jak nie jesteście w, w Manili, gdzieś na Luzonie czy w Cebu, to dużo, warto, polecam zrobić dużo wcześniej listę i zacząć zamawiać przez internet materiały, takie wiecie, już wykończeniowe, prawda? Bo takie podstawowe do, do budowy to znajdziecie, ale tutaj w Dumaguete nie ma dużego wyboru y, odnośnie armatury na przykład do łazienek. Płytek może jest dużo, ale samych wykończeń fug macie bardzo mało kolorów. Y, gniazdek, macie wszystko na jedno kopyto. Chcecie coś fajnego, chcecie coś naprawdę porządnego, no to internet, Lazada, Shopee, y, przychodzi to na, w miarę, w miarę szybko.
Tak, tak, rzeczywiście. No bo jak się na przykład pójdzie do normalnego sklepu budowlanego, no to są Powiedzmy trzy rodzaje klamek. Biała, czarna i beżowa, nie?
Zga- nawet, nawet nie. <laughs>
No ale, ale rozumiecie, o co chodzi. To nie jest taki wybór jak w Europie. Po prostu są takie klamki i są takie klamki i, i macie wybór. Albo są, to co też zwróciłem uwagę, że albo są te okrągłe, takie kule, albo są normalne takie klamki, co się chwyta. I...
Tak, ale one są identycznie zrobione w środku. To nie są takie jak u nas wkładasz wkładkę.
Aha, okej, no to...
One są naprawdę, rozlatują się. Ja tam zrobiłem jedną, zainstalowałem, kupiłem za dwa i pół tysiąca peso. Chyba najdroższa, jaka była w sklepie. Złapałem, mocniej pociągnąłem i urwałem.
No...
Najdroższa klamka. U nas, wiecie, jak mamy, w drzwi się wkłada wkładkę i potem wybieracie sobie klamkę. Tutaj jest całość, wkładacie całość do środka i to naprawdę jest chińszczyzna po prostu.
No to wiesz, to może dobry pomysł, na przykład Balikbayan Box i nakupować takich klamek, urządzeń i po prostu do wykończenia całego domu.
Tak, ale potem będzie problem, bo tutaj też nie ma takich, jest dużo, mało firm takich, które wam, tak jak w Polsce, chcecie drzwi, to dzwonicie do firmy, chcemy drzwi takie i takie, proszę zamontować. Nie, tutaj jest handmade. Idziecie do sklepu, kupujecie drzwi, musicie sobie je polakierować, wywiercić otwory i dopiero zamontować.
No,
Zapomnijcie na przykład o ościeżnicy. Oni tutaj wszyscy w większości robią drzwi bez ościeżnicy, znaczy oście, ościeżnicę po prostu wycinają sobie w betonie tutaj i dopiero montują do tego zwykłe zawiasy, prawda, do szafki.
no, czyli te drzwi tak naprawdę trzy mocniejsze kopy i by się otworzyły.
Pojedziesz sobie do Dumaguete, zobaczysz. Ościeżnica kosztuje więcej niż drzwi czterocentymetrowe z solidnego drewna. To jest najśmieszniejsze. Ościeżnica sześć tysięcy peso, a drzwi cztery tysiące peso.
No, nieźle. No dobra, ale na koniec jeszcze najważniejsze pytanie, które podejrzewam, że większość z oglądających ten filmik sobie teraz zadaje. Czy jest w ogóle jakaś szansa, żebyśmy odzyskali te pieniądze, które zainwestowaliśmy w tę budowę?
Na Filipinach? Według moich informacji, jeśli chodzi o sprawę cywilną, jest to bardzo, bardzo mała szansa. Nasz znajomy, jeden z poszkodowanych, wygrał sprawę właśnie z Adrianem na milion peso. Sprawa była już pół roku temu wygrana i się uprawomocniła. Do tej pory nie zapłacił, nie dostał tego, tych, tych pieniędzy, które wygrał w sprawie. Jedyna możliwość to jest zgłoszenie się wielu poszkodowanych i to się nazywa estafa tutaj, oszustwo na Filipinach, ale to jest już sprawa karna wtedy.
No, ale słuchajcie, a tak naprawdę, tak jak wspomnieliśmy na początku, jest około pięćdziesięciu do czterdziestu poszkodowanych przynajmniej. I to już nie mówię tylko i wyłącznie o osobach, które tak naprawdę inwestowały w nieruchomości, ale nawet wiemy o sklepach, które mają po prostu niepopłacone rachunki, które udział...
Na duże sumy.
Tak, na duże sumy. I słuchajcie, pomimo tego ta osoba dalej chodzi na wolności. Nie.
Poczytajcie sobie artykuł. Artykuł trzysta piętnaście, estafa na Filipinach z kodeksu karnego.
No i dodatkowo, słuchajcie, tylko i wyłącznie z tego co wiemy, cztery czy pięć osób oficjalnie zgłosiło sprawę w sądzie. Tak, odnośnie tego przekrętu. A reszta tak naprawdę siedzi, no bo to są różne osoby, to przeważnie na przykład to są obcokrajowcy, którzy nie mają praw, takich praw jak Filipińczycy. No w naszym przypadku akurat sprawa jest prosta, bo tak jak i twoja budowa i cała umowa była na żonę. I w moim przypadku, pomimo tego, że mogłem to zrobić na siebie, to akurat jakoś tak wybraliśmy, że to jest na Christine tak samo zapisane, więc to ona teoretycznie ma pełen kontrakt i pełne prawdo, prawomocnictwo do tego, żeby w ogóle zgłosić to gdziekolwiek. I też mogę powiedzieć już teraz oficjalnie, bo nasza, nasz kontrakt, można powiedzieć, wygasł. Znaczy na zasadzie nie został...
Minęło sto pięćdziesiąt dni, tak?
Znaczy nie, minęło dokładnie, bo miał być oddane chyba bodajże z końcem lutego czy z końcem marca. Budowa miała być oddana, więc jak widzieliście na załączonym obrazku, tam dalej dokładnie te same słupy stoją, które stały, no jak podpisywaliśmy tą umowę. Więc tutaj się nic nie zmieniło i teraz tak naprawdę już możemy o tym chyba bardziej mówić i możemy to zgłosić. I zresztą to też zostało już zgłoszone przez Christine parę dni temu, więc sprawa jest rozwojowa. Jeżeli coś będę wiedział więcej na ten temat, to na pewno wam powiem. Dobra, słuchajcie, będziemy już kończyć ten odcinek, ponieważ pogoda się zmienia i zaczyna za chwilkę padać, a ja też muszę jechać do domu, Michał musi wracać na budowę, także pilnować ich, tak, dokładnie.
Pilnować ich.
Także dziękujemy za oglądanie. Jeszcze raz wam przypominam, że jak chcecie, to Michała kanał macie w opisie tego filmiku i w pierwszym komentarzu. Możecie sobie tam zobaczyć, jak wygląda cały proces tej budowy, bo tam jest oczywiście wszystko więcej i dokładniej nagrane, a ja nie będę wchodził tutaj w szczegóły. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam was bardzo serdecznie, no i do zobaczenia za kilka dni.
Trzymajcie się.
Pa!